Kiedy wpiszesz w wyszukiwarce internetowej hasło najbrzydsze samochody, to wyskoczą Ci top listy, w których ciągle pojawiają się te same auta. Na bank będzie Multipla, będzie także Pontiac Astec, często także pojawia się Nissan Juke. No ale czy faktycznie należy nazywać je brzydkimi, bo przecież przyciągają wzrok, wzbudzają emocje, a to o emocje właśnie nam chodzi.
Yeah, baby! <laughs> Yeah.
Jestem Grzegorz, to jest kanał Motoryzacja z innej perspektywy i z okazji sezonu urlopowego postanowiłem zrobić taki lekki, krótki odcinek, w którym spojrzę na temat brzydkich samochodów trochę inaczej, czyli z innej perspektywy. Tak jak powiedziałem, wielu twierdzi, że Fiat Multipla to najbrzydsze auto świata. No okej, jest dziwny, ale przecież obok tego samochodu nie da się przejść obojętnie. Do tego ludzie robią z nimi różne cuda i jest wiele filmów na YouTube o Multipli. Okej, ten samochód może Ci się nie podobać, ale dla mnie to auto jest jak bohater filmu Austin Powers. Wygląda śmiesznie, ale wzbudza emocje. A to, co budzi emocje, nie może być brzydkie. Bo o gustach się podobno nie dyskutuje, więc ja brzydotę definiuję inaczej. I dla mnie brzydota to totalna bezpłciowość. Czyli nuda połączona z robieniem czegoś na siłę. No i jest taka kategoria samochodów, gdzie praktycznie zawsze jest smutno i nudno. A do tego te modele wyglądają tak, jakby zrobione były od niechcenia. Renault Clio to samochód, który każdy fan motoryzacji powinien znać, ponieważ pojawił się kiedyś w takim wcieleniu. Renault Clio Williams, czyli mega hot hatch, który sprawia, że Clio stało się zabawką dla tych, co lubią zabawę za kółkiem. Kiedyś na bank zrobię o nim film. Do tego Renault Clio dało się zapamiętać jako mega szalony projekt. Tak jest, chodzi mi o dzikusa, czyli Clio V6. Samochód, który silnik ma tam, gdzie wozisz swoich kolegów, jak jedziecie na disco.
Czyli na tylnym siedzeniu, więc to auto jest z niesamowitym charakterem. Do tego nie zapomnijmy o fantastycznej linii Clio Sport RS, czyli samochody, które na drodze zachowują się jak dzieci, które przekraczają próg parku rozrywki.
Są radosne i szczęśliwe.
Więc z małego, kompaktowego samochodu, jakim jest Clio, można zrobić fabrykę emocji. No ale z drugiej strony można zrobić z niego coś tak nudnego, że traci całą swoją radość życia.
Wiesz, o jaki model mi chodzi.
Tak jest. Renault Thalia to auto, które po prostu jest, no trzeba to powiedzieć otwarcie, smutne oraz zrobione na siłę. Tutaj widać, że nikt się nawet nie starał zachować w nim jakiejś proporcji. Mamy tam na siłę przyczepiony kufer do tyłu i właśnie ta kategoria samochodów, czyli subkompakty w sedanie, są dla mnie wyznacznikiem brzydoty. Okej, żeby było jasne, ja nie odnoszę się do praktyczności, bo więcej przestrzeni to więcej możliwości, ale dla mnie kompaktowe auto, które ma na siłę doklejony kufer, jest po prostu smutne i zarazem nudne.
Czyli brzydkie.
Taka jest stety niestety Thalia na bazie Clio. No a kolejny samochód już w bazowej wersji jest smutny. I co może wyjść z tego, jak się mu doczepi kufer do tyłu? Volkswagen Polo urodził się w 1975 roku i na początku było to tak naprawdę Audi 50 z innym znaczkiem z przodu. No ale później samochód ten zaczął żyć swoim życiem, czyli rozwijać się w swoim kierunku. No a dziś to bardzo ciekawie wyglądający model.
O ile tam nie wybierzesz Bieda Edition.
Jeśli do najnowszego Polo dobierze się ciekawy kolor, większe felgi, to wtedy prezentuje się figlarnie i zarazem zgrabnie. No ale Volkswagen Polo miał okres w swoim życiu, w którym był tak spokojny i tak smutny, że jedynie wielkie okulary sprawiały, że go zauważyłeś. Chodzi mi o ten model, który przez swoją bryłę, no okej, jest praktyczny, no ale ten wygląd, no właśnie, szczególnie z profilu. Widać, że to auto nie ma w sobie ani życia, ani radości.
Po prostu nudne.
Okej, była wersja Fun, gdzie dodatki sprawiały, że nabrał trochę życia. Po lifcie była także wersja GTI, która dodała mu energii. Albo specjalny model GTI Cup Edition, gdzie mamy kultowy silnik 1.8 turbo oraz 180 koni, czyli 30 koni więcej niż w klasycznym GTI. No ale ogólnie podstawowy model jest po prostu, no wiesz, no nudny.
No a teraz sobie wyobraź, jak dodają mu ten kufer do tyłu.
Wtedy wychodzi takie coś i ja nie wiem, co mam przy tym aucie powiedzieć. Szczególnie w srebrnym kolorze model ten wzbudza tyle emocji, co oglądanie kostki brukowej. Dokładnie tak, kostka brukowa jest praktyczna, ale strasznie nudna, bo nie zwracasz na nią uwagę i z tym modelem jest tak samo. Twoje oczy go widzą, ale umysł nie zauważa, bo to auto jest bez charakteru. Sorry właściciele tego modelu, ale ta generacja Polo nie miała w sobie życia i energii. W przeciwieństwie do naszego kolejnego bohatera.
Kiedy Volkswagen Polo od zawsze był takim kujonem, co siedział w pierwszej ławce i pilnie się uczył, to w tej samej sali w ostatniej ławce siedział inny uczeń. Tak jest, Ford Fiesta, szczególnie w wersji ST, zawsze był chuliganem. Zamiast pilnie notować i się uczyć, wolał zaczepiać dziewczyny oraz udowadniać innym, kto jest debeściakiem w szkole. I to dotyczy także poprzednika. Choć trzeba przyznać, że nie zawsze tak było, bo był okres, że Fiesta była smutna i załamana życiem. I to widać po tym modelu, gdzie projektanci nie mieli pomysłu, co z nim dalej zrobić i model ten jest z tego powodu właśnie bardzo smutny. No ale ogólnie mówiąc, Fiesta to zawsze było auto z energią, które się świetnie prowadzi. I tak miały dawne modele jak ta Fiesta RS Turbo, po najnowszy model, któremu w wersji ST wycięli jeden cylinder. Teraz ma ich 3, ale nie stracił przez to swojej energii i radości z życia. Jednak pytanie jest takie, co się stanie, jak do energii, bo taka jest Fiesta energiczna, dodamy trochę praktyczności, czyli dodamy ten nieszczęsny kufer.
Wyszło takie coś.
Jak dla mnie to się kompletnie nie komponuje. Wygląda jak chuligan, który za karę dostał worek ziemniaków na plecy i musi teraz cały czas je nosić.
To nie wzbudza szacunku. O nie.
Jak dla mnie taki samochód jak ten nie powinien powstać, bo ten kufer po prostu kompletnie nie pasuje do linii Fiesty. No i tak to właśnie wygląda. Można zrobić ładne, energiczne auto kompaktowe, no ale kiedy dołoży mu się kufer do tyłu, to robi się z tego coś bardzo smutnego.
I tak jest praktycznie w każdym przypadku.
Weźmy teraz taki model jak Opel Corsa, który także po założeniu kufra wygląda tak, no jakby nie miał wyglądać. I to dotyczy każdej wersji, w której pojawił się ten kufer. To po prostu źle wygląda. Choć są także przypadki, gdzie starano się kufer zamaskować i zrobić jakieś ciekawsze linie. Tak jest to Mazdą 2, która moim zdaniem nie wygląda aż tak źle i widać, że Japończycy podchodzą do tego tematu z większą pasją niż Niemcy. No ale to tylko pozory, bo Mazda 2 to praktycznie wyjątek, bo Yaris w wersji sedan jest chyba jeszcze nudniejszy od Polo w wersji sedan.
A to naprawdę trudne zadanie.
No a co powiesz na to? To jest Nissan Sunny czy Verse i jest zrobiony całkowicie na siłę. I mamy szczęście, że nie ma go na naszym rynku, bo nie musimy oglądać tego smutku. No właśnie, nasz ostatni samochód będzie z kategorii wyżej, czyli z kompaktów, a nie subkompaktów, ale muszę go pokazać, bo ja nie wiem, czy on jest smutny, czy jest brzydki, czy jest serio. Ja nie wiem, co o nim mam myśleć.
Markę Citroën dobrze znasz. To oni dawno temu łączyli super technologię z super wyglądem. I wielokrotnie mówiłem już o tym aucie, ale dawny Citroen DS jest dla mnie wyjątkowy pod każdym względem. Dziś Citroën nie inwestuje już w takie technologie. Za to nadrabia wyglądem i kusi detalami, szczególnie w ekskluzywnej marce DS. No ale Citroën miał także swoje gorsze czasy i przenieśmy się do roku 2004, gdzie Citroën wypuścił następcę Xary, czyli model C4,
który miał dwa oblicza.
Pierwsze oblicze to próba zrobienia oryginalnego kompaktu, ale zabrakło tutaj większej fantazji, więc jest trochę nudnawo. Ale jest jeszcze drugie oblicze, czyli trzydrzwiowa wersja, która jest zupełnie inna od wersji pięciodrzwiowej. Tutaj mamy odważne linie, mamy oryginalny kształt i dzięki temu model ten ma charakter. Do tego C4 ma fantastyczną rajdową historię, gdzie Sebastian Loeb robił w nim to, co potrafi najlepiej.
Wyciskać ostatnie soki.
Czyli mamy dwa oblicza Citroena C4, ale nie wiem, czy wiesz, że jest jeszcze jedno oblicze modelu C4 i ja... No nie wiem, ja tutaj nie mam komentarza, serio. Naprawdę ja nie wiem, co mam o tym aucie myśleć. Słuchaj, zaraz zobaczysz ten model i napisz, co o nim sądzisz, bo ja poważnie nie wiem, co o nim myśleć. A może ty wiesz? Więc dzisiaj był taki na luzie odcinek, bo urlop mnie wyluzował i nie miałem siły na twarde dane. Więc napisz także na luzie, czy także uważasz, że subkompaktowe auta, czyli klasa B, jeśli dołoży się do nich ten kufer z tyłu, to wyglądają, no wiesz, brzydko, słabo, nudno i tak dalej. A może jest jakiś model, co Ci się podoba? Daj znać w komentarzu. No jak się podobało, to łapa w górę i na dole masz linki do naszych innych miejsc. Tak samo tam masz informację, jak kupić taki kubek. No i pamiętaj, życie jest za krótkie, by jeździć samochodem bez charakteru. Więc napisz także na luzie, czy także uważasz, że subkompaktowe...
Subkompaktowe.
Więc dzisiaj był taki na luzie odcinek, bo urlop mnie wyluzował i ja nie miałem siny. <laughs> Siny byłem od alkoholu.